Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie w energetyce na 3 grudnia 2023 roku. I teraz tak, generalnie to powinien być bardzo dobry dzień, chociażby ze względu na numerologię. Dlaczego? Dlatego, że jak oglądacie moje energetyki, to wiecie, jaki ja dzień najbardziej lubię, jaką wibracją chciałabym być, no trójką. A tu mamy trójkę z dnia, tak, bo trzeci, z miesiąca przez cały grudzień też mamy trójkę, no i z roku jeszcze do końca grudnia siódemka, tak? Czyli bym powiedziała dwie trójki z dnia i z miesiąca, więc powinien być dzień bardzo udany, pełen dobrych spotkań towarzyskich, wspaniałych rozmów, takiej uciechy dla duszy, chociażby w postaci patrzenia na ładne rzeczy, być może dekorowania już u niektórych domu, albo rozkoszy takich teatralnych, kinowych, może jakichś jeszcze innych rozrywek. I to o tym nam mówi numerologia. Również jeżeli byśmy popatrzyli, w jakim znaku jest księżyc, no w znaku lwa, no to też byśmy się chcieli bardzo pokazać, tak? Pokazać się w pełnej krasie, być słońcem narodu, skupiać na sobie uwagę innych. Ale niekoniecznie w tym będą nam pomagały planety. Dlaczego? Dlatego, że przez cały dzień są dość trudne aspekty. Może jeszcze przeskoczę na numerologię. Z całości, pomimo że wiele trójek w dacie, to z całości jest czwórka, która mówi hola, hola, nie idźcie drogą na skróty, tylko to, co robicie, wkładajcie mnóstwo energii i róbcie wszystko tak, jak należy, nie idąc na skróty, tak? Niech wszystko będzie dopilnowane, poprawione, wygładzone. To jest jedna informacja, a jeżeli chodzi o aspekty planet, to o godzinie 9:12 Księżyc w kwadraturze z Uranem, uważać, żeby się z kimś nie pokłócić i zazwyczaj o jakąś błahą sprawę. Tu może dochodzić do zaogniania. To jest pierwsza rzecz. Kolejna rzecz, nie najlepszy układ do relacji uczuciowych i na pewno 3 grudnia nie przeprowadzać ważnych życiowych rozmów, dlatego że o godzinie 14:29 jest Wenus w kwadraturze do Plutona, czyli nawet może być tak, że niektóre związki mogą się zakończyć, czyli nie rozmawiać, raczej energię wyładowywać fizycznie i z przyjaciółmi czy z ukochanymi osobami niekoniecznie się spotykać, raczej oddzielnie na pracy ten czas Niech Wam zleci. Dobrze, to tyle. Jeżeli chodzi o karty, które będę dzisiaj dla Was wyciągała, kochani, to karty wróżkowy tarot i dzisiaj zaczynamy od Strzelca, czyli co dla Strzelca na 3 grudnia. Co dla Strzelca na 3 grudnia? Wieża. I wieży się proszę nie przerażać. Wieża może oznaczać dom, budynek, czyli sprawy związane z domem, budynkiem będą ważne. Może trzeba posprzątać, może coś naprawić, może odgracić. Poza tym zwrócić uwagę na rusztowanie. Co jest w ciele rusztowaniem? Kręgosłup. I jeszcze jedno znaczenie, jeżeli coś w swoim życiu, Strzelcu, chce runąć, to nie sklejaj tego na siłę, pozwól się temu całkowicie rozwalić, żeby zrobić miejsce na coś innego. Być może też w Twojej głowie dojdzie do pewnego rodzaju transformacji. Co dla koziorożca? Dla koziorożca siódemka pucharów. Siódemka pucharów dobra na pewno do spraw artystycznych i to jest dobra karta do tworzenia, do spraw artystycznych, ale w każdym innym czas Wam może przelecieć przez palce. Czyli koziorożce mogą się zachowywać tak jak ta wróżka w tym sklepie, to bym chciała tamto, bym chciała tamto, bym zrobiła jeszcze tamto i czas przepłynie, nic nie kupi, nic nie zrobi i tak jak gdyby wiele rzeczy się rozpłynie. Czyli tak jak gdyby, no niedziela, więc być może możecie sobie koziorożce pozwolić na takie rozpłynięcie wielu spraw, ale jeżeli rzeczywiście macie coś ważnego do załatwienia, no to miejcie się na baczności i róbcie zadaniowo na to 15 minut, na to godzina, żeby czas się nie rozpłynął. Teraz zobaczymy, co u wodnika na 3 grudnia. Bardzo dobra karta. Karta, która mówi, że trzeba w tym dniu popracować nad równowagą. Nad równowagą w dawaniu i braniu. I oczywiście to jest taka karta, im więcej dasz, tym więcej do ciebie przyjdzie i niekoniecznie finansowo, ale również w postaci dobrego słowa. To jest też karta dobrego targu i polepszania swojego życia poprzez właśnie chociażby kupowanie czegoś lepszego, czegoś z wyższej półki, czyli do tego macie dobry dzień. Co dla ryb na niedzielę? Dla ryb na niedzielę rycerz mieczy, czyli przede wszystkim rycerz mieczy, tu na miotle, a nie na koniu. Czy dużo się będzie działo? Dużo się będzie działo. Myślę, że dużo jak gdyby zdarzeń wokół Was, ale też bardzo dużo kłębiących się myśli, tak jak te ptaki w Waszym umyśle.
Więc generalnie te czarne gdzieś tam odsuńcie, a nad korzystnymi, takimi, które mogą polepszyć waszą przyszłość, zaowocować dobrymi rzeczami, je pochwyćcie i działajcie. Jak najwięcej z ludźmi rozmawiajcie. Jeżeli myślicie o jakiejś podróży, to też dobry czas na podróż. Co dla barana na 3 grudnia karta Słońce, czyli dzień bardzo udany. W zasadzie za wszystko, co się weźmiecie, zakończy się sukcesem. Ale tu zawsze jest takie ryzyko, że być może będzie Wam tak miło, tak sympatycznie i jakoś problemy się rozmyją, że ryzyko jest takie, że miło spędzicie dzień, ale niczego produktywnego nie zrobicie. Więc jeżeli macie jakieś sprawy zaległe, to zbierzcie energię i działajcie. To jest też dobra karta, żeby się pokazać. Ja tu jestem, mi się należy. Co dla byka? Dla byka paź pucharów. Czyli byki będą bardzo wrażliwe, nadwrażliwe, będą potrzebowały uczuciowości, przytulenia, uwagi i rozpieszczenia siebie. Rozpieszczajcie siebie albo swoje zwierzęta lub dzieci, lub twórzcie, twórzcie, upiększajcie wszystko wokoło. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt rycerz mieczy, czyli przede wszystkim silna karta intelektu, czyli możecie mieć dzisiaj bardzo dobre przemyślenia, różnego rodzaju rewolucje w głowie, które w późniejszym czasie możecie wprowadzić w swoje życie i zmienić życie. Dobra karta też do zajęcia się wszystkimi sprawami związanymi z papierami, dokumentami, rachunkami, płatnościami. No i że karta męska to też sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami mogą być ważne. Co dla raka? Dla raka paź mieczy. Paź mieczy jest lekką kartą, przede wszystkim paziowie to sprawy związane z dziećmi albo zwierzętami, albo z osobami młodszymi, czyli drogie raki, wokół tych osób mogą wasze myśli krążyć. Bardzo dobra karta do odkrywania nowych rzeczy, smakowania życia, smakowania potraw może w nowych miejscach i wszelkiego rodzaju nauki, czy takiej profesjonalnej, że czegoś się uczycie na kursie, czy chociażby coś mądrego w telewizji, czy na YouTubie oglądacie. Co dla lwa? Dla lwa szóstka buław, karta zwycięstwa, czyli ten dzień będzie dla Was udany i w zasadzie wszystko, co sobie zaplanowałyście, powinnyście zrealizować. Myślę, że też dużo dobrych, przyjemnych słów będzie od innych, a gdybyście chciały z kimś rywalizować, to rywalizację wygracie.
Co dla panny na niedzielę? Też karta taka bardzo uczuciowa, bardzo wrażliwa, król pucharów, czyli panny będą wrażliwe, uczuciowe, wasza intuicja będzie bardzo duża, również pomysły, ale uwaga, zapisywać je, żeby gdzieś woda ich nie rozmyła. Karta męska, sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami mogą być dla Was ważne. Co dla wagi? Dla wagi dziewiątka buław, czyli wagi będą szły do przodu, aczkolwiek wzięcie się za cokolwiek będzie wymagało wysiłku. Może będziecie się źle czuły, albo po prostu będziecie potrzebowały odpoczynku. Bądźcie dla siebie łagodne. I ostatni znak na jutro, Skorpion. Co dla Skorpiona na niedzielę? Karta śmierć. Karta śmierć mówi, jeżeli coś nie pozostaje z tobą w harmonii, to przetnij to, odetnij się, czy od toksycznego związku, czy od toksycznego kanału telewizyjnego, czy od rzeczy, które ciebie denerwują wokół ciebie, może trzeba je wyrzucić albo oddać. Nie bój się zmian, zrób miejsce na coś nowego. Zdrowotnie przy śmierci zawsze zwracajcie uwagę na stawy, kości, zęby, kręgosłup. Dziękuję Wam, kochani, za dzisiejszą energetykę i życzę udanej, cudownej niedzieli i do zobaczenia w energetyce jutro. Pa, kochani, do zobaczenia.